Tarasy narażone są na działanie obciążeń mechanicznych oraz niekorzystnych warunków atmosferycznych. Wśród czynników powodujących najczęstsze uszkodzenia tarasów należy wymienić cykliczne zamarzanie i rozmarzanie wody, szokowe zmiany temperatur, jak również parę wodną dyfundującą z pomieszczenia pod tarasem. Firma Quick-Mix oferuje system tarasowy z jastrychem drenażowym, który gwarantuje wieloletnie bezawaryjne użytkowanie tarasu. Pracę rozpoczynamy od wykonania warstwy spadkowej. Zalecamy stosowanie jastrychu cementowego ZE04. Minimalna grubość jastrychu nie może być mniejsza niż 5 cm. Dodatkowo jastrych powinien być zazbrojony przeciwskurczowo. W przypadku tarasu nad pomieszczeniem ogrzewanym pod warstwą spadkową musi oczywiście znajdować się ułożona wcześniej izolacja paroszczelna oraz izolacja termiczna. Podczas układania jastrychu spadkowego wzdłuż krawędzi tarasu w świeżą warstwę zaprawy ZE04 należy wcisnąć specjalne listwy PCV. Następnie, po wyschnięciu, usuwamy listwy PCV. W warstwie jastrychu pozostają odciśnięte zagłębienia, w których montuje się aluminiowe obróbki tarasowe. W przypadku dużych tarasów warstwa spadkowa musi zostać zdylatowana zgodnie z zasadami sztuki budowlanej. Po związaniu jastrychu przystępujemy do dalszych prac. Podłoże musi być czyste, nośne i niespękane. Mleczko cementowe oraz wszelkiego rodzaju zabrudzenia należy usunąć. Podłoże powinno mieć spadek około 1,5% w kierunku krawędzi tarasu. Przystępujemy do montażu aluminiowych obróbek blacharskich. Montaż profili rozpoczynamy od wstępnego osadzenia narożnych profili tarasowych. Należy dokładnie pomierzyć długość profili. Następnie profile docinamy piłą do cięcia aluminium na wymagane długości. Niedopuszczalne jest cięcie profili za pomocą narzędzi powodujących rozgrzewanie metalu, np. za pomocą szlifierek kątowych. Podczas wstępnego montażu zaznaczamy miejsca, w których będziemy wiercić otwory przeznaczone do osadzania plastikowych kołków rozporowych. Kołki rozporowe należy montować co około 50 cm. Otwory montażowe wiercimy wiertłem o średnicy 8 mm. Po wywierceniu otworów osadzamy w nich plastikowe kołki rozporowe. Podłoża chłonne gruntujemy uniwersalną emulsją gruntującą UG. Gruntowanie wykonujemy w celu wyrównania chłonności podłoża oraz zwiększenia przyczepności powłoki izolacyjnej.
W celu doszczelnienia połączenia aluminiowych obróbek z jastrychem spadkowym, krawędź tarasu należy pokryć cienką warstwą zaprawy uszczelniającej FDS 2K. Po starannym wymieszaniu ze sobą składnika sypkiego oraz płynnego za pomocą mieszadła wolnoobrotowego i odczekaniu około 2-3 minut, zaprawę uszczelniającą FDS 2K nanosimy na krawędź balkonu za pomocą szczotki dekarskiej. W świeżą warstwę zaprawy uszczelniającej FDS 2K wklejamy przycięte obróbki blacharskie. Profile aluminiowe mocujemy dodatkowo za pomocą wkrętów z płaskim łbem. W następnej kolejności montujemy docięte na wymiar proste odcinki profili tarasowych, w taki sposób, aby pomiędzy poszczególnymi elementami zostawić szczeliny dylatacyjne o szerokości minimum 2 mm. Podczas montażu aluminiowych profili tarasowych należy pamiętać o zamontowaniu odbojników przyściennych, których zadaniem jest zabezpieczenie elewacji przed zabrudzeniem wodą spływającą z powierzchni tarasu, oraz łączników maskujących miejsca styku poszczególnych profili tarasowych. Szczeliny dylatacyjne pomiędzy profilami wypełniamy kitem silikonowym. Po zakończeniu montażu profili aluminiowych należy wykonać wodoszczelną powłokę izolacyjną tarasu. Powłokę izolacyjną nakładamy zawsze w dwóch cyklach roboczych. Łączne zużycie zaprawy uszczelniającej powinno wynosić około 4,5 kg na metr kwadratowy. Zaprawę uszczelniającą FDS 2K nanosimy na powierzchnię tarasu za pomocą szczotki dekarskiej. Taśmę uszczelniającą należy wkleić wzdłuż zamontowanych wcześniej obróbek aluminiowych, jak również wzdłuż szczelin dylatacyjnych w jastrychu. Powłokę izolacyjną należy wywinąć na ścianę budynku oraz na próg drzwi balkonowych. Drugą warstwę zaprawy uszczelniającej nakładamy za pomocą pacy dopiero po wyschnięciu pierwszej warstwy. Podczas wykonywania powłoki izolacyjnej należy zwrócić uwagę, aby zaprawa uszczelniająca nie zatkała otworów odwadniających w profilach aluminiowych.
Po wyschnięciu powłoki uszczelniającej FDS 2K można przystąpić do ułożenia jastrychu drenażowego z trasowej zaprawy drenażowej TDM. Przedtem wzdłuż ściany tarasu przyklejamy taśmę dylatacyjną. W podobny sposób za pomocą taśmy dylatacyjnej oklejamy krawędzie profili aluminiowych, które będą stykać się z jastrychem drenażowym. W celu trwałego związania jastrychu drenażowego z podłożem w pierwszej kolejności wykonujemy tzw. warstwę sczepną z trasowego szlamu TNH Flex. Zawartość worka TNH Flex wsypujemy do pojemnika z 6 litrami czystej wody i dokładnie mieszamy do uzyskania płynnej konsystencji. Po około 5 minutach zaprawę należy jeszcze raz przemieszać. Szlam nakładamy na całej powierzchni tarasu za pomocą szczotki dekarskiej. Zalecane zużycie wynosi około 2 kg na metr kwadratowy. Następnie na świeżej, niezwiązanej warstwie szlamu układamy jastrych drenażowy TDM. Zawartość worka wsypujemy do pojemnika z około 2,1 litra czystej wody, a następnie mieszamy za pomocą mieszadła wolnoobrotowego do momentu uzyskania konsystencji wilgotnej ziemi. Następnie zaprawę TDM układamy na powierzchni tarasu warstwą o grubości około 4 cm. Wierzchnią warstwę jastrychu wyrównujemy i wygładzamy. Na wilgotnej, jeszcze niezwiązanej warstwie zaprawy drenażowej TDM układamy okładzinę z kamienia naturalnego, sztucznego lub płytek betonowych. Przed ułożeniem okładziny spodnią powierzchnię płytek granitowych pokrywamy cienką warstwą trasowego szlamu TNH Flex. Warstwa szlamu umożliwia na trwałe związanie okładziny z jastrychem drenażowym oraz eliminuje prawdopodobieństwo pojawienia się wykwitów na okładzinach z kamienia naturalnego. W celu utrzymania jednakowych szerokości fug zaleca się stosowanie plastikowych krzyżyków dystansowych.
Ułożenie płytek należy skorygować poprzez dobicie łatą drewnianą. Pomiędzy skrajną płytką a profilem aluminiowym należy pozostawić szczelinę dylatacyjną o szerokości minimum 5 mm. Szczeliny pomiędzy płytkami należy starannie oczyścić. Po około 3 dniach można przystąpić do spoinowania ułożonych płytek. Zalecamy stosowanie szybko wiążącej fugi FF911. Zaprawa ta przeznaczona jest do spoinowania fug o szerokości od 2 do 12 mm. Zawartość 5 kg opakowania mieszamy starannie z około 1,2 litra czystej wody do momentu uzyskania jednorodnej konsystencji. Po około 3 minutach zaprawę należy jeszcze raz dokładnie wymieszać. Następnie fugę starannie wprowadzamy w szczeliny pomiędzy płytkami. Po około 30 minutach powierzchnię płytek kilkakrotnie zmywamy za pomocą wilgotnej gąbki. Ostatnim elementem prac jest wypełnienie szczeliny pomiędzy płytkami ceramicznymi a tarasowym profilem aluminiowym. Najpierw w szczelinę wciskamy sznur dylatacyjny o średnicy 6 mm. Następnie szczelinę wypełniamy kitem silikonowym. W podobny sposób kitem silikonowym wypełniamy fugę pomiędzy cokolikiem a posadzką tarasu. Po około 24 godzinach taras nadaje się do użytkowania. Profile aluminiowe umożliwiają łatwy i szybki montaż systemowych uchwytów rynnowych. Uchwyty mocowane są do profili za pomocą dwóch nierdzewnych wkrętów. Uchwyty należy montować co około 50 cm. Po zamocowaniu uchwytów rynnowych należy umieścić w nich systemowe rynny z PCV. Eliptyczne otwory w uchwytach pozwalają na zamocowanie rynien ze spadkiem w kierunku rury spustowej. Zaletami kompleksowego systemu tarasowego z jastrychem drenażowym Quick-Mix są wysoka wodoprzepuszczalność jastrychu, pozwalająca na szybkie odprowadzenie wody z przestrzeni podpłytkowej. Brak kapilarnego podciągania wody przez jastrych drenażowy w przypadku wykonywania tarasu na gruncie. Zmniejszenie prawdopodobieństwa uszkodzenia tarasu na skutek oddziaływania mrozu. Zmniejszenie ryzyka pojawienia się wykwitów na powierzchni płytek.
Gwarantująca szczelność polimerowo-cementowa elastyczna powłoka uszczelniająca FDS 2K. Wysoka odporność systemu na obciążenia termiczne oraz promieniowanie UV. Łatwy montaż aluminiowych profili, haków rynnowych oraz rynien. Estetyczne wykończenie krawędzi tarasu za pomocą profili aluminiowych. Trwałe zabezpieczenie antykorozyjne profili aluminiowych powłoką poliestrową w kolorach szarym, brązowym oraz grafitowym. Staranne wykonanie pokazanych na filmie prac gwarantuje wieloletnie, bezawaryjne użytkowanie tarasu.